Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley, pierwszym dniu jesieni. Co za tym idzie, dzisiaj mamy dzień ogarnięcia się i tutaj posprzątania farmy, posadzenia nowych roślinek. Ym, mamy czterdzieści dwa tysiące trzysta, jest to suma, której nie podejrzewam, że uda mi się zebrać, ale brakuje jeszcze nam dwóch i pół tysiąca, coś około, więc jeszcze tyle kasy będziemy musieli sobie nadrobić. Co więcej, chciałabym przesunąć całą farmę o jeden w bok. To też jest do roboty, żeby te drzewka tutaj rosły, bo coś mi nie rosną i nie jestem pewna, czy to przez to, że za blisko są posadzone inne rzeczy, czy nie. Tak więc, moi drodzy, czasu nie ma zbytnio, więc bierzemy się po prostu do roboty. Do ostrej roboty, jakby to nie było. Te dwa tysiące mi są jeszcze potrzebne i troszkę nie mam pomysłu, skąd je zabrać, skąd je wybrać, co, co zrobić i tak dalej. E, tutaj mam też te kukurydzę i hmm, trochę mi nie pasuje, jak będę teraz przesuwać wszystko, żeby one tutaj były, znaczy ta jedna, żeby była, więc też będę musiała sobie ją usunąć. Bardzo się cieszę, że udało mi się, e, znaczy mi się udało, że udało się temu zbożu, chyba tak to jest, e, urosnąć i nie mam już problemu z nim. E, co więcej, mogę sobie dorobić jeszcze sześć sprinklerów i to też bym chciała uczynić. Dokładnie, Oliwia. Wiecie co, może tak, rzeczywiście, może zetnijmy sobie te krzaczki. Ja je sobie po prostu jeszcze raz posadzę, bo już jak chciałam, to już z grubej rury poleciałam, widzę. Miód gdzieś mi tam był potrzebny. Eee, nawet więcej byśmy mogli teoretycznie dorobić tych sprinklerów, ale mniejsza, mniejsza z tym. Eee, lecimy, lecimy może najpierw, ja nie wiem w ogóle od czego zacząć. Już się tak miotam, bo nie wiem, czy to zacząć najpierw od e, uprzątania farmy, czy od, nie wiem, czy od sprzątania, czy od czego. Ale tak, lecimy tutaj. Weźmiemy sobie najpierw krówki, wydoimy. Jedna krówka to sobie tutaj czeka. O, tysiąc tego z serka, to może jakimś cudem się uda zdobyć kasę. E, też przydałoby się kasę już zbierać na owce i na ulepszenie tutaj e, tego całego. E, jeszcze jeden raz ulepszenie obory. Obory, obory Oliwia. Więc to też nas czeka na pewno. E, tu kury zaraz ogarnę. Wiecie co? Może bym jeszcze zostawiła sobie tu, nie chce mi się, a nie i tak muszę tam polecieć mleko odłożyć. Ale weźmy sobie cztery, cztery, cztery majonezy i widzę, że dwa tysiące mamy uzbierane już, więc Fajnie bardzo. Bardzo mi się to podoba. E, mleczko. Wiem, że jedno mleko duże muszę zanieść do Community Center, ale na razie niech mi się to przerabia na pieniążki. Serio, mnie tutaj coś zablokowało? Bo już nie miało po prostu innej możliwości. Tutaj sobie będę musiała wyciąć, bo tutaj będę chciała porobić jeszcze. Tutaj w ogóle jest jeszcze jakaś jedna kukurydza, jakoś tak strasznie w kratkę porzucałam te rzeczy. Dobra, teraz tak. Mogłabym już lecieć dopiero, ale wiecie co? Może byśmy sobie najpierw przestawili te sprinklery. O, po prostu o jeden. Też będzie dużo roboty teraz z y, tą ziemią i tak dalej, żeby to podlać, nie podlać. Mam nadzieję, że nam się uda wszystko dzisiaj ogarnąć. W co szczerze wątpię. No nie chciałabym wątpić, ale niestety, bo jednak trochę sobie narzuciłam rzeczy do roboty. Tu jeszcze, tu jeszcze. Zaraz którąś jeszcze kukurydzę walnę przez przypadek. Nie podoba mi się, że te kukurydze nie są tak ładnie symetrycznie ułożone. Ale czy wszystko mi się musi podobać? No niestety nie. To powinno być teraz tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, czy o jeden dalej po prostu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, dwa odstępu. Raz, dwa odstępu. Raz, dwa, raz, dwa odstępu. Raz, dwa odstępu. Raz, dwa odstępu. Raz, dwa odstępu. Tu będzie. Dobra, i teraz już powinno być, być łatwiej. Jeżeli nic nie zwaliłam, to mniej więcej tak powinny wyglądać te sprinklery. Zaraz sobie też dorobimy nowe. Dwa odstępu są tu. Raz, dwa odstępu. Tu jest odstęp. Proszę mi go tutaj dać. Dwa odstępu, dwa odstępu. O, nawet może i nie będę musiała ścinać. Mam nadzieję, że ja to dobrze wyliczyłam, ale to zaraz, zaraz jeszcze będę musiała spojrzeć ponownie, aby się upewnić. Tylko zanim spojrzę, bo nie zostawiłam konewki, ale fajnie, Oliwia. Gratuluję. Mogę nawet dwanaście zrobić sprinklerów. Ujejajajajajaj. To pokupuję jeszcze jakiegoś badziewa taniego. Dobra, co jeszcze mogę sprzedać? To się nie opyla mi sprzedawać zbytnio. To też nie. O, nie wiem, czy to do czegoś potrzebne jest. Kurczę bela. Co ja mogę jeszcze upiera coś sprzedać przede wszystkim, bo tam to reszty niezbyt chcę cokolwiek sprzedawać.
Perka jednego złotego, czemu by nie? Mm. Popisy dwa. No popisów nie chciała, ale dobra, to złote, dobra, złote poświęcę popisy. Niech będzie tyle. Na poświęcenie pójdzie. Tyle niech na poświęcenie pójdzie i lecimy sobie ogarnąć. Znaczy ogarnąć, kupić rzeczy. Moglibyśmy jeszcze ewentualnie na plaży przylecieć, zobaczyć, czy coś jest, wiecie, takie rzeczy porobić, ale nagli nas troszkę. Trochę mamy mało czasu. To sprzedaj, to sprzedaj, to sprzedaj, to sprzedaj. To sprzedaj, to sprzedaj. Dobra, mamy trochę więcej kasy. Teraz tak, sto pięćdziesiąt potrzebujemy tych, które kosztują aż dwieście czterdzieści, no. Po prostu to jest bolesne, że to tak ujmę. Zostało nam dziewięć tysięcy. Mm. pięćdziesiąt grapesów chciałabym. O kurde, nie, nie kupię pięćdziesięciu grapesów. Patrzcie, bo one są takie, że musiałabym je osobno sadzać. Mam trzy sprinklery, czyli trzy i one są po raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czyli dziewięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Niech będzie dziewięć. I teraz o, się mi troszkę posypało, moi drodzy. czterdzieści jeden innych rzeczy muszę kupić. Yy, może na jamy to przerzucę. Dżamy, dżamy. Jam. Ile kosztuje jam? Dobra, lecimy dalej najpierw może tak, Oliwia. Polecimy sobie dalej. Yy, dalej miałam jeszcze na pewno kupować pumpkinów. Pumpkinów miało być czterdzieści. Jeszcze jakieś wiem, że mam na pewno w wyposażeniu. czterdzieści pumpkinów. Yy, eggplantów miało być dwadzieścia. Yy, I teraz zostały nam dżamy. Dżamy teraz powinny w pięćdziesiąt jeden wyjść w wyliczeniu przynajmniej. No i zostało nam jeszcze kasy. No. Tak się zadziało, że nam zostało kasy. I wiecie co? Za to zostało nam kasy. Może byśmy jeszcze po prostu kupili trochę tego. sześćdziesiąt. I po dziesięć jest weeds są. Dobra, to wyzbędziemy się pieniędzy i kupimy jeszcze to, co się da. Mamy całe cztery kasiory. Wydaje mi się, że to jest oszałamiający wynik. Wiem też, że nie wiem, czy powiedziałam to, ale wiem, że zaczęłam z innego trochę miejsca niż zazwyczaj. Jeżeli chodzi o kalendarz, sprawdziłam sobie rano, nic nie ma. Co do kalendarza jeszcze wieczorem wam coś pokażę ciekawego odnośnie na jego temat, że to tak ujmę. I teraz tak, zanim będziemy sadzić te rzeczy, wędkę, to, to mogę sobie na razie odłożyć, chociaż nie, to mogłoby być jeszcze potrzebne w miarę. Um, Chciałabym mieć, wiecie co? Na pewno rare seedsy musimy posadzić. Gdzieś tam na dole je wezmę, wrzucę. E, mamy jeszcze tutaj dziewięć dyni do posadzenia. To nam by się też przydało. Okej, w takiej kolejności. E, I jeszcze tutaj Quality Fertilizer. Ten jeszcze sobie wrzucimy. E, tych nie będę używać. O, jeszcze patrzcie, tam jest czterdzieści weeda. To dobra, to trochę zaczęłam panikować. E, co do... jak się robiło te sprinklery? Bo teoretycznie mogłabym już robić te większe, ale e, myślę, że te lepsze to ja już sobie zostawię robienie je na wiosnę, bo teraz nie ma co. E, a chciałabym, chciałabym... Dobra, nie, mogę zrobić ich piętnaście, ale wiecie co, może najpierw sobie osiem zrobimy. To to ich chyba osiem tych. Tak? Tak to się robiło? Czy gold barów trzeba było im? Gold bar, no. Oliwia, Oliwia. E, oj, oj, oj. Trochę nam mało w złocie. A nie, złota jeszcze mamy. Brakuje nam znowu oczywiście. E, brakuje nam, czego nam brakuje? Brakuje nam... Nie quality, tylko ten. Jak to się zwało, moi drodzy, już zapomniałam. Zapomniałam, czego nam brakuje. Tu chciałabym jeszcze sapa wziąć. Lecimy z, z dobrą quality wszędzie. Z dobrą, z dobrym. Okej. Tak, tak. Chociaż to można by zrobić w ten sposób, bo jeszcze muszę mieć konewkę. Konewkę. Gdzie mam konewkę? Tu jest konewka, bo to jest dobre pytanie. Dobra. Weźmiemy sobie, walniemy. I teraz wiecie co, żebym ja się tutaj nie pomyliła. Co do tych... Yy, <laughs> co do tego, żeby tutaj nie posadzić, to ja sobie już na samym początku przetuptam tutaj i posadzę te. pięć, sześć. O! Patrzcie, jak idealnie wymierzyłam. Yy, I teraz tak. Lecimy, wiecie co, na samym początku chyba sobie... Nic, widzę, że niestety będę musiała po jednym kopać. Ale możesz to kopać w miejscu, w którym by mi było potrzebne, moja droga. Proszę cię, kop. No trochę, trochę mamy rzeczy do porobienia, jakby nie było. Ale może, może nam się uda w miarę ogarnąć. Na pewno będziemy musieli przez zimę, nie na zimę, ale przez zimę ogarnąć sobie, moi drodzy. E, ogarnąć sobie lepszą e, motykę i lepszą, lepsze wiaderko. Konewkę, w twoje jakie wiaderko, żebyśmy już w wiosnę mieli taki spokój i mogli sobie na spokojnie ogarniać właśnie te pola bez większego problemu, a nie tak, wiecie, latać i... Dobra.
Przede wszystkim tutaj ten, tak posadzimy. On to jeszcze jest jakiś stróż jeden. Ja sobie oczywiście wyliczyłam wszystko, ile co gdzie powinnam kupić, ale widzicie, koniec końców wychodzi jak wychodzi, że, że i tak, i tak pokupowałam tyle, ile było mnie stać, a reszta to się ogarnie jakoś przecież. Proszę cię tutaj. Jeszcze glinę sobie trochę zdobędziemy. Tu. O, no oczywiście nie musiałaś jej dosięgnąć. Tutaj. No, powiem wam, że jest trochę tego kopania, jakby nie było. Najważniejsze jest to, żebyśmy posadzili rarficy, rar, rarficy, rarsicy i żebyśmy posadzili oprócz tego jeszcze, yy, oprócz tego, co jeszcze chciałabym bardzo ważne, żeby posadzić, a żeby te kram, cranberriesy. O, te tutaj. Powiem wam, że yy, trochę skopałam, ponieważ najlep-, najlepszym sezonem, jaki był ogólnie. O, tutaj też muszę uważać, żeby tutaj nie posadzić poza tym. Okej, zrób tak. E, to wiecie co, to sobie... Może to jest głupie, ale ja sobie to odhaczę, bo ja się tutaj na pewno walnę. O, super, jeszcze jedno musiałam miejsce, które było mi potrzebne, zepsuć. Wiecie co, tutaj bym chciała ten quality wrzucić i tutaj bym wzięła sobie nie dość, że dynię, to bym sobie jeszcze wzięła te rarsicy. O, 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 niech będzie. I teraz tak, najpierw was lecimy z wami. O, proszę się posadzić. Trzeba już zbierać na następne rogie. I tutaj jeszcze dynie, ponieważ dynie musimy mieć chyba w złocie i poza tym one są dosyć mocne, jeżeli chodzi o budżet. Okej, okej, okej. O, i muszę, widzę, że resztę przejechać. Dobra, wiecie co? Skoczmy sobie i przelećmy tutaj się przez wszystko najpierw i sobie nawieźmy. Jest już szósta godzina, masakra. To jest po prostu jakaś komedia totalna. O, tak chyba jest najszybciej latać w takie po prostu. Jupi! Przez całe pole. Dobra. Najgorzej będzie z podlaniem tego wszystkiego. To jest masakra. No i też trochę będzie roboty, bo jeszcze musimy dokopać kolejne pola. By nie było to nie wszystko, co mamy do posadzenia.
Coś czuję, że możliwe, że dzisiaj zemdlejemy. Jest to bardzo wręcz możliwe. I tak super sprawą jest to, że część tutaj rzeczy nam przetrwała próbę czasu. I no, było posadzone, wiecie, jakieś tam te cranberriesy to nam miejsce tak jakby zatrzymały i nie musieliśmy tego wszystkiego kopać i podlewać, bo ja się boję, co będzie, wiecie co, w wiosnę. To będzie pogrom, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Okej. I zastanawiam się, czy tych cranberriesów nie posadzić gdzieś na dole, ale jakoś chyba najbardziej mi pasuje to, żeby one były gdzieś tutaj u góry. Nie wiem, jak ktoś tak się ładnie po prostu na nie patrzy. O, tutaj jest już podlewanie hurtem. Oj, coś czuję, że jutro jeszcze będziemy robić sobie podlewanko, nie podlewanko. Bardzo dużo czasu się traci, żeby pójść do piera na przykład. No to jest... Bo wiecie co, odtąd sobie może będziemy sadzić te cramseedsy. Proszę cię, podlewaj to w miarę tak rozsądnie, bo już nie dość, że nie masz energii, to jeszcze... To jeszcze wody, to jeszcze wszystkiego, to jeszcze czasu nie mamy. Jakbyśmy chociaż posadzili to, co tutaj jest, to będzie git. Będzie bardzo git wręcz. No. Proszę ciebie, no właśnie. Tu. I tu. I teraz w tą stronę, Deklu. W tą stronę lej, w tą stronę lej. Proszę, proszę, proszę. Ej, powiem wam, że stresuję się tym, że właśnie tego czasu nie ma. Na podlewanie i te inne sprawy. I że nie uda mi się tego wszystkiego posadzić, bo jednak chciałabym to wszystko posadzić. Mielibyśmy spokój już w kolejnych odcinkach, moglibyśmy się czymś zająć. A to nie dość, że się niczym nie zajmiemy, bo będzie trzeba jeszcze raz wszystko sadzić. To jeszcze nam uciekają te jakby dni. Widziałam, że jest mod na traktorek, który jest cudowny, ale no... Aż tak sobie chyba nie będziemy ułatwiać rozgrywki. Dobra, lecimy z cranberriesami. No to ile się tego wysadzi, tyle się wysadzi. Okej. I powiem wam, że dużo tego jest bardzo. A tu jeszcze dyni mam dziesięć. Dobra, jeszcze, o, tutaj dynki posadzimy.
siedemdziesiąt cztery jeszcze, no. Trochę tego jest. Z cranberriesy ogólnie wypadają po dwa i, i to, co też chciałam powiedzieć, to no niestety one są gorsze niż blueberryski, które mieliśmy w tamtym sezonie. Są nawet dużo gorsze. Ale cóż zrobić? E, dawaj to szybko ścinaj. Dawaj to szybko ścinaj, bo tutaj bym jeszcze dosadziła. Jedz to. Jeszcze mamy dwie i pół godziny. No to tak strasznie średnio. Lej od razu. Możesz polać po całym? Dziękuję. Sadzimy, lejemy, sadzimy, lejemy. No, najpierw miałaś kopnąć, dopiero podlać. Widzę, że już nie ma energii. Wiem, że tutaj są jeszcze rzeczy do posadzenia, ale to po prostu jak mi nie starczy czasu, to wtedy posadzę sobie e, tam te cranberryski, a tak to chciałam tam posadzić inne rzeczy. Tu muszę pamiętać o tym, że są sprinklery. Sprinkler, sprinkler. Podlewanie. Podlewanie. Cranberriesy lecą. Jezus, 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 Oliwia. Czasu nie ma. Lecisz z tym. Lecisz z tym. No oczywiście, że nie polecisz. E, tu musi być ten. O nie tak, nie tak. Dobra, wiecie co? To lecimy sobie, odrzucamy. To myśl, sadzimy gdzie to popadnie, jakby nie było po trochu. Trzy, cztery. I co ja tu jeszcze mam do zasadzenia? Eggplanty. O, sadźżeż to. I co jeszcze? Tu są jamy. Dżamy, dżamy. Do zasadzenia. O, i tyle by było. Nie udało nam się wszystkiego posadzić. Niestety. Idziemy spać. Masakra. Jeszcze zostało nam no trochę do, do, do posadzenia i to sobie jutro już ogarniemy. Niestety, tak jak powiedziałam, no nie wszystko się udało tak, jakbym chciała. Kasy nie zarobiliśmy, ale wydaliśmy dzisiaj prawie pięćdziesiąt tysięcy. Kto by się spodziewał? Nikt by się nie spodziewał. E, tak czy siak, moi drodzy, dziękuję wam za ten odcinek. Jestem całkowicie spłukana. Nie był może to emocjonujący odcinek, bo nie robiliśmy czegoś wielkiego, ale tak czy siak, no jak widzieliście, ogarnęliśmy sobie w większości farmy. Jutro jeszcze, jutro w kolejnym odcinku dokończymy sobie ogarnienie tej farmy.
Posadzimy resztę dżemów, posadzimy resztę wheat seedsów i, i zobaczymy, jak to tam wyjdzie nam. No a później już może jeszcze uda nam się skoczyć na jakieś wędrówki i tak dalej. No, to się wszystko ogarnie. Tak czy siak dziękuję Wam serdecznie za ten odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Był nudniejszy, ale takie rzeczy w Stardew raz na porę roku musimy przynajmniej wykonać. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!